Witajcie kochani, dzisiaj jest dzień mycia donic i dbałość o donice jest tak samo ważna jak dbałość o grządki. Po sezonie niestety to jest może najmniej przyjemna część całego tego ambarasu, trzeba donice umyć, bo mogą się tutaj znajdować i znajdują się resztki gleby, mogą się znajdować jakieś mikroorganizmy, których byśmy nie chcieli, czy formy takie przetrwalnikowe szkodników. I zresztą zobaczcie, to jest widoczne na tej donicy, gdzie tutaj są w różnych miejscach właśnie takie kokony i tego trzeba się pozbyć. Dzięki temu, że co roku właśnie dbam o donice, to te przynajmniej duże donice służą mi już 5 lat, a w przyszłym roku będzie szósty sezon. I teraz oprócz tego, że myję donice wodą, to myję też mydłem potasowym. I zaraz Wam, kochani, jeszcze o mydle potasowym w ogrodzie jeszcze Wam tutaj powiem coś fajnego, wyjaśnię. Najpierw trzeba donicę wstępnie oczyścić z tych pozostałości gleby. Ja to robię w ten sposób, że rozkładam donicę na kilka dni, tak żeby deszcz, jeżeli by padał, a padał deszcz przez może nie tak mocno, to on wstępnie mi te donice opłucze. Teraz zasadnicze płukanie przed myciem, czyli dosyć takie duże ciśnienie, żeby tego wszystkiego się pozbyć. Przez otwory drenażowe pięknie wyciekają mi wszystkie resztki, ale teraz druga strona jest też bardzo ważna, bo tutaj są właśnie te kokony, więc to wszystko trzeba będzie pod ciśnieniem wymyć. O, właśnie w ten sposób. I nie zapominamy o dnie, bo tutaj też mamy jeszcze dużo pozostałości ziemi. I to jest donica, która została umyta wstępnie. Teraz mydło potasowe. Mydło potasowe, kochani, to jest cudowny środek, który bardzo dobrze spełnia się w ogrodzie, ponieważ jako produkt zupełnie naturalny, to jeszcze też zależy, z jakiego pochodzi źródła, nie szkodzi glebie, nie szkodzi życiu glebowemu, nie szkodzi roślinom, a wręcz przeciwnie, może wzbogacać glebę. Przecież mydło potasowe najlepiej jest też stosować do różnego rodzaju oprysków, żeby te substancje, którymi pryskamy, na przykład przeciw szkodnikom na rośliny, żeby się lepiej trzymały tej rośliny, żeby nam po prostu nie spływały. Mydło potasowe, które ja używam, to jest mydło prawdziwie szare z mydlarni Powrót do Natury.
Mydło potasowe jest, jeżeli chodzi o pH, neutralne, jest zasadowe, ale nie bójmy się tego, że stosując mydło potasowe w ogrodzie obniżymy pH gleby, dlatego że w tak minimalnej ilości to mydło potasowe w ogóle nie wpłynie w znaczący w żaden sposób na pH gleby. Pamiętacie, kilka miesięcy temu rozmawiałam z Robertem Kucharskim, który właśnie jest taki pozytywnie zakręcony na punkcie mydeł i on przekazał mi taką bańkę 5-litrową mydła potasowego do ogrodu. I mydło potasowe jest wykonane z naturalnych składników, z olejów roślinnych i to jest ważne, żeby to nie były oleje roślinne, które już zostały wykorzystane, czyli na przykład do smażenia frytek, tylko właśnie takiej dobrej jakości oleje.
I taka mała ilość wystarczy, jak wlałaś?
Tak, zaraz jeszcze zobaczymy, tak, bo mniej więcej daję tyle samo, co do oprysku, no może troszeczkę dałam za mało, ale na baniak taki 5-litrowy dałabym, no powiedzmy 2 łyżki tego mydła potasowego, no to jeszcze troszeczkę dam. O, mydło potasowe zawiera w sobie bardzo ważny makroelement potas. I chociaż nie ma w grządkach już roślin, to, ale no powiedzmy niektóre są jeszcze, na przykład zioła, które zimują w gruncie, to dzięki temu, że na przykład potem po myciu donic wyleję tę wodę z mydłem potasowym do grządek, to nie dość, że nie zaszkodzę tym roślinom, to jeszcze im pomogę, dostarczając ten makroelement potas, którego rośliny teraz potrzebują do tego, żeby mieć większą odporność na zimno. Oczywiście to są bardzo małe dawki, ale zawsze jest to lepsze niż nic i jest to środek w zupełności naturalny. Teraz sobie właśnie tutaj to mydło rozpuszczę w wodzie. Ja bardzo lubię mydło potasowe, zresztą używamy mydła potasowego nie tylko w ogrodzie. Dobrze, to w zupełności wystarczy. No i teraz niestety każdą taką donicę przecieram tym mydłem, wodą z mydłem potasowym.
I to jest żmudna praca, żmudna, ale dzięki temu rośliny są zdrowe, a donice są w dobrym stanie. I przecieram wodą z mydłem potasowym nie tylko wewnątrz, ale też i na zewnątrz, dlatego że gdy donice wyschną, to po prostu wkładam jedną donicę w drugą i one w takiej stercie stoją. I tak w zasadzie to mogłabym wziąć wiadro z mydłem potasowym na grządkę i tam myć te donice już samym mydłem potasowym, żeby nie marnować go.
No tak.
No tutaj też tym roślinom się to przyda, ale rzeczywiście za chwileczkę tak zrobię, wybiorę sobie grządkę, może tę właśnie słomianą i tam będę myć samym mydłem potasowym. I teraz już tego nie płuczę. Nie płuczę, tylko tak jak tutaj właśnie widzicie, obracam do góry dnem. Te donice za jakiś czas wyschną i potem przeniosę je do garażu i tam będą sobie zimowały.
Nie każdy oczywiście ma takiego węża pod ciśnieniem, ale nie zapomnę twojego zdjęcia <laughs> z łazienki ze stertą donic. Nie wiem, czy pamiętasz, takie zdjęcie było.
A, no tak.
Może je odnajdę. I pełno tych donic i ty tam siedziałaś w tej łazience i myłaś te donice.
Tak, bo to właśnie zaniedbałam mycie tych wszystkich donic, doniczek. Głównie to chodziło o te rozsadowe, o te setki czy tysiące małych doniczek do pikowania rozsady. I to był ostatni raz, kiedy zaniechałam czyszczenia tych wszystkich doniczek i pojemników jesienią. Tylko zostawiłam to na wiosnę, bo wiecie, teraz a to zimno, a to trzeba robić przetwory, a to coś i włoży się to wszystko do jakiejś kanciapy, do jakiejś piwniczki i potem mówimy sobie, a przyjdzie wiosna, będzie trzeba użyć, to umyję sobie na przykład po 100. Ale ja też to pamiętam, to nie było fajne i nigdy więcej już tak nie robię, więc...
A ja przyznam się Wam, że od kiedy mamy mydło, to szare mydło, to tylko i wyłącznie myję się w tym mydle. Nie używam już żadnych środków myjących czy szamponów.
Tak, ale bo to jest inne troszeczkę mydło aniżeli to, ale też jest takie w 100% naturalne mydło i o tym mydle też, kochani, Wam opowiemy.
Naturalne, tak.
Zresztą Robert też przeznaczył trochę tego mydła jako takie podarunki na wymianę nasion, więc część na pewno osób zostanie tymi cudownymi mydłami obdarowana. Więc Aha, <laughs> jeszcze wiecie, kochani, nie wystarczy tak po prostu podlać, tak? <laughs> Przeczyścić tych donic. Nie, to po prostu każdą donicę trzeba wziąć, każdą trzeba wyczyścić. Teraz jest jeszcze dobry dzień na to, dosyć ładna pogoda. Godzina, może ze dwie mi tutaj z tym zejdzie, a potem będę miała luz. <laughs> No tak.
Ciekawe.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.